Witam w pierwszym odcinku no Minecraft Survival. Z kolegą będziemy tutaj rozmawiać.
Cześć.
No i tyle. Mamy tutaj z kolegą my troszkę zaczęli.
Tak troszkę, ale to jeszcze nie dom.
No. O kuła. No kurde, co ja robię? No. Dirt.
Święte dirt. No co ty rzuciłeś?
Dirt, dirt, dirt.
No,
Dobra, no, pewnie tutaj jest... Nie dżunglowe. Nie, nie chcę dżunglowego.
no ale dżungla jest fajna.
No, dżunglowego nie, bo mój domek jest zrobiony nie z dżunglowych.
To źle.
To dobrze, bo ja nie lubię dżunglowych, one są brzydkie. No czego nic nie mówisz do kameły? Znaczy kameły. Do mikrofonu.
Bo my myślimy, żeby zrobić taki wielki, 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 wielki domek. Taki wielki.
Nie, on tylko myśli, ja nie chcę wielkiego domu.
No czego?
Bo dla mnie nie...
Ale z piwnicą, no. Dlatego będzie wielki.
No nie, ja chcę taki domek. No po prostu sypialnia, crafting.
No nie.
No tyle.
No i jeszcze kowadło może na ciebie spadnie. Wtedy to będzie dobrze.
<laughs> O, tutaj mamy cave'a, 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 cave'a. No cave'a mamy, cave'a. No. Haha,
Zrób se tą siekierę w końcu.
A nie. No kurde, dżunglowe!
Tak. Zrób sobie przynajmniej siekierę z dżunglowych.
A może zrobię takie coś fajnego, że podłogę zrobię z desek dżunglowych, a dach z desek normalnych.
Zrób sobie pierw.
O, mam przecież.
Zrób sobie siekierę.
No kurde.
No nie motykę. No siekierę.
No czego się nie robi siekiera?
No nie deski.
Tak się robi siekiera.
To nie jest siekiera. To było...
No to jak się robi przecież siekierę? O, już wiem, już pamiętam.
No chyba cię pogięło.
Ja. A to tak się robi siekiera. Dobra, żartuję.
No jakbyś nikt nie wiedział.
Jakby nikt, nic, nikt, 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 nic. A kurde, zaciąłem się. Ta, ta, ra, ta, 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 ra, ta, ra.
Nie tam! Nie! Nie!
Zapomnę cię.
Ty zły jesteś, wiesz?
To nie wiem.
Dirtu ci brakuje, haha. Piaskiem go zamuruję. Ty zły jesteś.
Spadaj, bo... Głupi kurczak. Gdzie jesteś, kurczaku?
Nie głupi. On się dowiedział, co chcesz zrobić.
Bo byłeś za głośny. No weź! Głupi kurczak, chodź tu.
Czego sobie jeszcze nie zrobiłeś? Ten narzędzi z tego.
Bo...
Z kobyłka.
Kobyłka.
Z cobblestone'a.
Jest, jest, jest!
Zabiłeś kurczaka!
Nie! Nie!
Ty morderco!
Kurde!
Ty jesteś morderca. Ty zły jesteś.
Kurde! Nie!
I tak go miałeś zabić.
Chciałem go najpierw, żeby był dorosły.
No i wtedy go i tak zabijesz.
No wow!
Wiedział, jakie marne życie go spotka.
Kurde, chciałem go tak utuczyć, zabić, utuczyć, no. Zabić, utuczyć. No jak
No znaczy nic z tych rzeczy, no.
no utuczyć, zabić, no. Zjeść.
Ty morderca jesteś.
Upiec. Po co ja daję pod craftingiem to drewno?
No właśnie nie wiem.
Bo już. <laughs> Tak.
I czego sobie zrobiłeś dom na piasku?
A żeby był wyższy, wiesz.
Wyższy.
I tutaj rozwalę wokoło ten piasek i będzie wyższy.
O matko. Jesteś troszkę dziwny. I za to cię lubię.
Ej, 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 o. Czekaj. Nie, poza nagraniem to zrobimy.
A co chciałbyś zrobić?
A nic.
Gadaj teraz! Albo cię zamorduję za kuraka. Zławisz się?
Nie cierpię.
Nie cierpisz kurczaków. Słyszeliście to. Nie złe.
Nie, że nie cierpię kurczaków. Tylko zabrakło mi znowu drewna. Jak nie na sufit, to jak nie na podłogę. No do...
Dziwnie to brzmiało, ale mam nadzieję, że widzowie to zrozumieli.
<laughs>
Śmiejesz się jak kobyłka.
Wiesz, co to jest w ogóle kobyłka?
Tak.
A cio?
Nie wiem.
No widzisz.
No widzisz, że ja jestem mądrzejszy niż ty?
No jak ja cię.
No cio.
Jak ja cię rypnę, to ci oczy dupą wylecą.
Wiedzcie widzowie, że nasz taki o, tutaj o, taki o.
Och, och. Bez skojarzeń.
Skojarzenia.
Och, och, bez skojarzeń.
O Maćko. Czego robisz sobie? Ahaha, znowu ci zabrakło.
Kurde, że się nie da, tak nie da. Shit.
Ahaha. Jestem zły.
<laughs> Mój pedalski śmiech. Śmiech. Hihi.
O kurwa.
Co się stało? Dobra, będziemy niestety musieli liczyć. Normalnie. No, nie.
Ha, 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 ha. O ty.
Ja. Ej, zrobimy ten, u góry piętro i kończymy.
Nie!
Tak. Bo przecież teraz nie będzie długi odcinek, bo zrypałeś!
Gówno zrypałem, a nie. No gdzie, tam chyba już nagrywamy 6 minut. Ahaha. Ty to teraz zrypałeś.
Tak, 6 minut.
No a co?
Nie 6 minut.
No a co? Ile?
200, wiesz?
No chyba cię podarło.
Ciebie nie.
Ha, ha, ha.
I ja zawsze lubię domy z balkonami. To zrobię sobie domek z balkonem.
Ha, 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 ha.
Czego się śmiejesz?
A, nie wiem. Masz pedalski głos, dlatego się śmieję.
Jak cię?
No sam się przyznałeś do widzów. I dlaczego jeszcze nie poszłeś sobie nakopać cobblestone'a? Cobblestone'a.
Aha, bo nie.
Bo...
Będę mieć bardzo kolorowy domek.
No chyba cię.
Tada. Ej, ciekawe jak to leży.
Dlaczego jeszcze nie zrobiłeś okien? Mam nadzieję, że to twój dopiero pierwszy odcinek.
Żebyś wiedział.
No to dobrze. Bo tak to bym już był bardzo, bardzo zły.
No. No i pokażę ci coś, kurde.
No ty jesteś. No i co? I co to ma być?
Maćko. Jeśli musiałeś zrobić tak perfekcję.
No to ładnie musi być.
Nie, bo brzydko. A teraz górę masz zrobić z tych desek.
No, bo chcę tak zrobić. Tutaj jest 3. Tu jest 3, tu jest 3. Dobra. Ciekawe, jak to leży.
Dobra. W trzecim odcinku, czy w drugim, nie wiem.
W drugim, bo to jest przecież pierwszy.
Aha. W końcu zrobimy sobie okna i pójdziemy nakopać cobblestone'a. Przynajmniej mam taką nadzieję.
Na pewno.
Niestety jego słowa są duposłowne czasem.
<laughs> Dupa sławna.
No duposłowne. No inaczej duposłowne.
Dup.
Bez komentarzy, ale...
Dupa sławna. Auć. Weź mnie nie dźgaj. Dźg. Ej, a może dzisiaj, a może jeszcze dzisiaj wrzucimy to na ty.
No może.
No, właśnie zrobię kółdę górę. Górę złobię.
Górę, a nie górę.
Górę.
Jaką ty masz wymowę?
Górę. Górę. Tutaj jest 3, no dobra.
No, nagrywamy gdzieś 10 minut.
No to.
Albo i 13.
13. 13, tak, 3,
Czy nie wiem. Zobaczycie w końcu, ile będzie trwał ten odcinek.
No. Nie wiemy do końca.
Aha, musi spać.
No.
Aha, skończyło ci się drewno.
No to z skończeniem drewna chyba zakończymy ten odcinek.
Chyba. Chociaż nie. Jeszcze może minutkę.
Nie. Czekaj. No patrzę, chcę patrzeć na balkon. To jest balkon?
Może kiedyś.
Nie, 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 nie. Wyjdę na balkon. No kurde, zły przycisk.
Ale masz brzydkie oczy.
Dobra. A ty masz takie same, no i...
No i co z tego? Ale ja mam ładniejsze.
A ty masz brzydkie też w realu.
A ty jesteś zły.
No to do widzenia. O, o, o.
To był. A więc jeszcze dzisiaj zrobimy odcinek. Kolejny.
Nie, nie, nie.
Trzeciego nie.
Kurde, no czego nie mogę tego wziąć? No kurde! Kołdełka.
Przeważnie będziemy robić odcinki w piątki. Dzisiaj tylko taki wyjątek.
No kuźde!
Wiecie,
Się coś zlagowało.
lagi.
No, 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 no. No to.
Ty jesteś głodny.
Nie jestem głodny.
Jesteś głodny.
O, a to było tutaj naprawdę. Dobra. No, a no, w Minecrafcie myślałem, że w realu. Dobra, no to.